Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj sobie tłoczę olej z pestek dyni. Tak wygląda. Ją pestki z organicznych, z ekologicznych upraw. Sprowadzałam je z Polski, z ekologicznych upraw. Tak wyglądają wytłoki. Zobaczcie, jakie mają fantastyczny, nie widać tego, widać zielony kolor. Zobaczcie. Fantastyczne. Smakują. A olej wygląda tak. Też jest bardzo taki mm, żółto-zielony. Super. Słuchajcie, nasiona dyni są przepyszne. Zawierają bardzo, bardzo dużo magnezu, który przyczynia się do zmniejszenia uczucia zmęczenia. Działają bardzo dobrze na nasze mięśnie. Magnez działa bardzo dobrze na nasze mięśnie. Pra-, y, pomaga też w prawidłowym funkcjonowaniu, słuchajcie, mięśni i układu nerwowego. Także zjadajmy sobie pestki, pijmy olej z, na, z nasion dyni. Zawiera też bardzo dużo żelaza, yy, który pomaga nam w prawidłow-, w prawidłowej produkcji czerwonych, słuchajcie, krwinek i hemoglobiny. Zawiera dużo cynku. Cynk, jak wiadomo, jest bardzo, bardzo ważny w naszym, w naszej diecie i dla naszego organizmu. Pozwala też zachować cynk zdrową skórę, zdrowe włosy, paznokcie oraz w prawidłowym funkcjonowaniu naszego wzroku. Cynk jest bardzo polecany przy chorobach immunologicznych, takich jak na przykład przy chorobie tarczycy. Tak samo jak i selen. Słuchajcie, tak sobie tłoczy maszyna mm, pestki z dyni. Ja dodaję bardzo dużo pestek z dyni do owsianki, do mm, chleba, do bułeczek, które piekę sobie bezglutenowe. Yy, oprócz tego pestki z dyni są yy, przeciwpasożytnicze. Także super dla dzieci na pasożyty różnego rodzaju, na owsiki. Warto sobie stosować, warto jeść, warto dzieciom podawać pestki z dyni, jak i olej z dyni. Zobaczcie, jaki piękny ma kolor olej z dyni. Taki żółto-zielonkawy, przepiękny. Wytłoczki też w kolorze żółto-zielonkawym. Wytłoczki będę sobie dodawać do owsianek, do krakersów. Zmielę sobie na mąkę.
I pewnie jeszcze jakieś ciasteczka wymyślę e, na bazie pestek dyni. To na razie, kochani. Ja się z Wami żegnam do następnego filmiku. Trzymajcie się i życzę Wam dużo zdrówka.